Witam, witam Was na kanale MKPL. Przed chwilą nagrywałem jakby pierwsze podejście do tego filmu, ale niestety, no po prostu, ale niestety brat mi weszedł i moje imię powiedział i musiałem od nowa wszystko zacząć. Tamto już nie będzie opublikowane, no bo wiadomo, to było moje imię, ale no wtedy robiłem te dwie misje tutaj, tą i tutaj tą. No ale niestety, no tamto podejście się nie udało niestety, ale już od razu nagrywam kolejne. Oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, subiku z dzwoneczkiem i komentarze. Po gierce wam też pokażę klan, w jakim jestem i również moje ID, żebyście sobie mogli wpisać i mnie zaprosić. Ja oczywiście przyjmę. Także fajnie. Dobra. Kurde, tu jest Mortis. No zabity. Spierniczamy. Na szczęście ta Jessie tak dużo nie zrobiła, że też nie ma takiego powodu do obaw. Dobra, tutaj. No dawaj, dawaj, dawaj Jimmy, dawaj Jimmy. Hej, ten Mortis się nazywał Jimmy. Okej, no i teraz wielkie starcie. O, dzień dobry. Pan Edgar tutaj się wyłożył. No i mamy dwie misje zrobione. Ach, no nic, no. O, mamy Big Boxa. Fajnie. Oczywiście nic nam nie poleciało. Jakby mi coś wypadło, to ja bym po prostu ciągle miał taką minę wow, no, okej. No i macie tutaj klanik, czyli ludzie kresu tu. Tak, i macie też moje ID. Jeszcze sobie mogli przepisać. I będzie fajnie. Okej. No możecie sobie tam zapauzować i to przepisać spokojnie. No. Nie wiem, zrobiłem to misję z El Primo. Ja bym się cisnął z kolejną, czyli z zadymką. Ja bym chyba wziął Edgara na zadymę. Tylko pytanie, to czy to?
Wiecie co, spróbuję najpierw tej przez gracza stworzonej, a później na tej zwykłej. Przetestuję. O kurde, jaka mapka dziwna. No ale chyba dam radę, nie? Kurde, tej El Primo dzielnie walczy. Ej, no i co, kurde. No nie. No i co? I to wraca! <laughs> I to wróciło, ta piłka wróciła. <laughs> Co jest grane? Co jest grane? Te płotki są zbugowane. Tu bramkarz Jerzy Dudek. Wąż rzeczny. No i sami strzelaj. I gol! Gracz sami strzelił gola. Ja cię nie mogę. No i mam lagi. No na szczęście niedużo. Ajajaj, no. Kurde blade. No poproszę piłkę. No nie. Przegraliśmy. Minus 7. To wiecie co? To ja wezmę. Może to wygląda dziwnie, że biorę ośmiobitowca na zadymę. Wygląda dziwnie, brzmi dziwnie. No ale... Cóż, jolo. No gin, panie El Primo, dobrze. Max Chen strzelił gola. Ale ta piłka wróci, dobrze. GPS dobrze jest za rozmowę. Gol! Max Chen zdobył gola! Subcio! Dobra, lecimy dalej. Na środku jestem? Tak! Nie, nie, nie na środku, przepraszam. Pomyliłem się.
A masz! A masz! O nie! O nie! O nie! O nie! I czemu ten Edgar nie strzela? Strzelił już. Już strzelił. Masz wieżyczkę. No i chuj. Dupa no. Gówno. Dobra. A, no ale jestem na zero, bo był nędznik. Dobra. O, lecimy dalej. No szkoda, że tamte podejście do filmu nie wyszło, jednak no już nagrywam nowe. No, strzelaj tam! I gol! Mnie prawie zabili jeszcze. Dobra. O nie, zdążę wykopać? Nie, dobra. Proszę. Prostopadła i gol! <laughs> Jest dobrze. O, mamy pana 777. Zaprośmy go. A pan 777 jednak nie chce z nami grać. Byłby na odcinku, ale nie. To widzicie, to ja muszę chyba na czacie klanowym pisać, nagrywam odcinek, kto chce do lobby, czy coś takiego. Tak, tak muszę robić, dobra. Mikołaj. Jakiś Mikołaj i Wojtek. Hihi. Polacy, słuchajcie, Polacy, Polacy, super widzowie, dobrze. Super widzowie, okej. O, pan Wojtek tutaj chce piłeczkę, ale mu nie damy. Biegnę po tą piłkę. Okej, strzeliłem. Nice, dobrze. Jest gol. Aj, ta pani Bi mnie wykończy albo nie. Ech, przez chwilę byłem taki wolny, że ja nie wiem. Okej. Bam! I gol! Yes! I 2-1 wygraliśmy. 10. ranga jest. He, he, he. Dobra. Okej, lecimy dalej. Och, jestem na środku, fajnie.
Zabili mnie, ale przynajmniej jest gol. No. Doleciało. Już myślałem, że się cofnie. Proszę. I proszę strzelić. Szybko! Dobra, poszło. Ała! Panie Brocku, pan Brocek mnie zabił, ale wygraliśmy, więc jest fajnie. Dobra, jeszcze jedna wygrana i zrobimy, słuchajcie, misję. No dobra, jeszcze teraz winek i... Znaczy no, sorry, że się powtórzyłem, jakby w inny sposób, ale... No, sorry. No i gola nam pierwszego strzeli. No i drugi meczyk będzie trzeba grać. Ja już to widzę. Masz działko! O nie. O nie. No kurde. Pff, nie. Przegraliśmy, no. I od nowa meczyk. No nic. Lecimy tutaj Daryla bijemy. O, dziękuję pani Jessie, że mi pani podała. I gol. Gol. Leć piłko. Gol, dobrze. Ach. Masz, Jessie, masz działko. Już bardzo mocno bić. Pani Jessie jest bardzo miło nastawiona. Widzicie? Takich osób szukam. Ronaldinho. Nic się nie dziwię, że strzelił gola. <laughs> No nic. No i misja takim sposobem ukończona. No i wiecie co, ja już chyba będę kończył na dzisiaj. Fajnie było, naprawdę. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jak pokazuje to Rico, subika z dzwonem. Wbijajcie do mojego klubu. Nie jestem dowódcą, ale nieważne, ważne, że ja w nim jestem. No, będzie fajnie, jak zostawicie rękę Rico, subika z dzwonem i komentarz. Ja nie przedłużam. Nara.